Wymarzona Monstera Minima. Iza mówiła, że to jest jedna z jej ulubionych roślin i nawet ma taką maleńką szczepkę u siebie na parapecie, a ja chcę jej dać taki pokaźny egzemplarz. Rzucę teraz okiem na jej korzenie, bo być może będzie wymagała przesadzenia do większej donicy. Pamiętajcie o tym, że kiedy przyjdzie czas na przesadzanie, warto zmienić doniczkę jedynie na rozmiar większą, dlatego że monstera włożona w zbyt dużą donicę będzie wszystkie swoje siły witalne inwestowała w rozwój korzenia zamiast tych pięknych liści, a to przecież na nich nam najbardziej zależy. Przyznam, że tu nie jest źle. To ja tylko dosypię jej trochę ziemi. Ja mam uniwersalną, dodam do niej trochę perlitu. Perlit to drobna skała pochodzenia wulkanicznego. Dodaje się ją do ziemi po to, żeby ją rozpulchnić, żeby woda mogła łatwiej przesiąknąć i wyparować z donicy. Wszystkie rośliny już posadzone. Zajmę się teraz aranżacją. Ciężkie te donice. Muszę przyznać, że się czasami nieźle nadźwigam. Ale sansewierie mają bardzo mocno rozbudowany korzeń i przyda im się dużo miejsca. Psa dracena wędruje na swoje miejsce. Teraz czas na wyjątkową aranżację specjalnie dla Sheldona. No to w końcu jest gwiazda tego odcinka. Sheldon! Chłopaku! Zobacz, co tu mam dla ciebie. Z Afryki, tak jak ty. Hej! A śpi. To tu mu postawię. Terrarium Sheldona jest bardzo ciepłe. Pomyślałam, że będzie dobrze dla rośliny, jeżeli ją odizoluję od tego źródła ciepła i postawię ją na drewnianej podstawce. Okej, a reszta ląduje w sypialni. Iza wspominała, że od kiedy sansewierie zamieszkały razem z nimi w sypialni, o wiele lepiej zaczęli się wysypiać. I nic w tym dziwnego, ponieważ to jedna z niewielu roślin, która właśnie nocą produkuje tlen. Dlatego w sypialni będzie ich naprawdę sporo.